Polecenie wyjazdu. Każdy wyjazd kierowcy w trasę powinien być skojarzony z kartą drogową. W systemie SPEED nosi ona nazwę polecenie wyjazdu. Menu Transport, polecenie wyjazdu, dodaj. Okno polecenia wyjazdu posiada bardzo wiele pól i zakładek, ponieważ można je powiązać z różnymi dokumentami w systemie. Wypełnianie rozpoczynamy od danych pojazdu i kierowcy. Następnie wprowadzam datę wyjazdu. Poniżej wpisuję stan licznika w czasie wyjazdu oraz ilość paliwa, z jaką pojazd opuszcza bazę. W tym przypadku stan licznika i ilość paliwa wypełnione zostały automatycznie przez system na podstawie stanu końcowego z poprzedniej karty drogowej tego pojazdu. Może zaistnieć potrzeba korekty tych wartości, jeżeli pojazd w międzyczasie wykonywał jakieś jazdy, na przykład do warsztatu. Po powrocie pojazdu należy wypełnić datę zamknięcia polecenia wyjazdu oraz stan licznika i stan paliwa po powrocie. Dolna część ekranu służy do wprowadzenia informacji o przejechanych w czasie trasy kilometrach. Jak widać, system automatycznie wprowadza wartość na podstawie danych początkowych i końcowych. Jednak jest to tylko sumaryczna informacja bez podziału na kilometry puste i ładowne. W tym miejscu możemy tę informację wprowadzić ręcznie lub zlecić obliczenie ich przez system na podstawie danych z miejsc załadunku i wyładunku. O tym za chwilę. Druga górna zakładka służy do powiązania polecenia wyjazdu ze zleceniami wykonanymi w czasie trasy. Dodaj zlecenie F T L. Wybieramy jedno lub więcej zleceń.
Jeżeli na zleceniach były wypełnione pola ze stanem licznika pojazdu i wagą ładunku, dane te zostaną wykorzystane do obliczeń, o których przed chwilą wspominałem. Jeżeli jednak dane te nie były wprowadzone, w zakładce Zdarzenia pokażą się wszystkie miejsca załadunku i wyładunku ze zleceń przypisanych do wyjazdu. W tym miejscu możemy uzupełnić dane licznika, daty czy wagi. Wróćmy do obliczeń kilometrów. Zakładka Odległości według wyjazdu pokazuje wyliczenie na podstawie danych wypisanych w poleceniu wyjazdu. Odległość według zleceń to zakładka korzystająca z danych zawartych w zleceniu. Pobierz kilometry ze zleceń i pole wypełnia się. Skąd wzięły się te dane? Zerknijmy na zlecenie, które powiązaliśmy z poleceniem wyjazdu. W polu odległość wpisane są kilometry. Jeżeli nacisnę symbol ekierki, otworzy się dodatkowe okno z możliwością bardziej szczegółowego wprowadzenia odległości według zleceniodawcy i przewoźnika. Z tego właśnie miejsca są pobierane dane do polecenia wyjazdu. Teraz wykorzystajmy mechanizmy porównania odległości według zlecenia i według polecenia wyjazdu. Polecenie Przelicz i sprawdź wylicza kilometry na podstawie danych z polecenia wyjazdu. Jak widać z danych licznika wprowadzonych na miejscach załadunku i wyładunku przejechano sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów z ładunkiem. Cała trasa wyniosła osiemset kilometrów, więc sto jeden było dojazdem. Teraz pobieram kilometry ze zleceń, czyli wartości, które były planowane, odpowiednio sześćset i sto kilometrów. W zakładce Różnica widzimy rozbieżności. W górnej części ekranu są jeszcze dwie zakładki. Znajdują się w nich informacje o zużyciu paliwa i o rentowności wyjazdu. Korzystanie z tych wyliczeń ma sens dopiero wtedy, gdy w systemie zostaną zarejestrowane wszystkie koszty i przychody powiązane z wyjazdem. Zakładka Zużycie porównuje zużycie paliwa teoretyczne, wyliczone na podstawie normy wprowadzonej w danych pojazdu, oraz zużycie faktyczne, będące wyliczeniem wynikającym z zarejestrowanych tankowań oraz przejechanych kilometrów. Natomiast zakładka Przychody-rozchody jest szybkim podglądem rentowności wyjazdu wyliczonej na podstawie skojarzonych z nim faktur.
W menu poleceń wyjazdu jest też możliwość dodawania faktur kosztowych, które zostały omówione w części cztery cztery Faktury kosztowe. Dodanie w tym miejscu faktur paliwowych lub innych kosztów powoduje automatyczne powiązanie ich z danym poleceniem wyjazdu. Polecenia wyjazdu mają również odpowiednie formularze do wydruku. Najważniejsze z nich to wydruk polecenia wyjazdu dla kierowcy oraz wydruk rozliczenia całego wyjazdu.